No i znowu witamy was, zaraz tam odejdę. Mam 6 gwiazdek. Dzisiaj akurat nie będziemy podróżować. No, latając.
Bo ja mam
Dzisiaj podróżujemy samochodem. Co to za...
Co? On ma grawitację?
No! Kontrol! Caps lock! Caps lock! Jaki farcios! Co on tam gada? Mam dup. Czołgos! Czołg jest zamknięty dla twojej wiadomości. Ludzie, ja tonę! On... Nie! Uciekaj stąd! Czołg jest zamknięty! <laughs> Ten mój czołg. Mój czołg! Dobra, no to. Strzelaj! To może ja pójdę gdzieś indziej, czekajcie. Będę strzelał myszką.
To nawal. Wal! Widziałem ci.
Wiem, że beznadziejnie.
Jedziemy do naszego samolociku.
A, on lata! Ty, no to jak samolot. Dobra, nie ma co. Uwaga! Lec czołgiem, powaliło cię?
Jak się wyłącza grawitację?
Nie da się, lec czołgiem powiedziałem. To fajny filmik. Strzelaj, baj,
Nie, nie lubię też strzelać. Czekaj. Nie zasłaniaj mi, kurde. Nagrywasz ty w ogóle?
O, o. <laughs> No.
Coś ty otworzyłeś. Gwint przed chwilą.
Gdzie?
No bo czułem trochę. Nie, gdzie lecimy?
Nie wiem, gdzieś to się... Enter. Masz spadochron.
Nie spadochron.
3.
Ale ja chcę lecieć!
Ale co ci... No to się...
Wyłącz policję.
3.
Coś...
O, o.
I mamy spadochron?
Nie. Zginiesz. Kręgosłup złamany.
Co?
Nic.
No jeszcze raz bierzemy.
Weź, staj, stój, stój. Czekaj. Babcia mnie zabiła.
Jak?
Carl Johnson.
Profesjonal, co?
Skit.
Mam ciągle kod na grawitację?
Masz. Dobranoc.